Hej kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój dzień jako licealistka. Jest tak, jest szósta. Ile? 36. Matrka ze mną się przywitała. Teraz sobie leży i swoim kocykiem bawi, ale są sami zobaczyć. Na tego tu słodziaka, który też już nie śpi. I tak, ja. No, jak się bawi swoim kocykiem. Tak. Więc tak, najpierw się ubiorę. Wyprowadzę ją. I dopiero później pójdę do łazienki się ogarniać. Bo coś ona poleci ze mną do łazienki. I będzie wtedy wtopa. Więc widzimy, jak się ubiorę. A jeszcze tak na taki moment przed cięciem wam pokażę taki uroczy. Właśnie taki, jak się tutaj moja mała księżniczka się kula. <coughs> Tak. Tak, tak się pięknie kula. I się bawi. Na zdrówko. Jak sobie mruknęła. Dobranoc. No jak się witała ze mną, to nie udało mi się nagrać. Tylko wstałam z łóżka, żeby światło zapalić. Ta już mi leżała przy nogach i się witała ze mną. Więc się widzimy, jak się ogarniemy. Nie, księżniczko? Wiem, że miałam wrócić do was, jak się ogarnę w miarę. Ale zobaczcie, jak ona grzecznie czeka, aż się ubiorę. Przy czym sobie podgryzając łapeczkę, ale przed chwilą tak pięknie sobie siedziała i czekała, aż się ubiorę. W co się ubiorę, to może dzisiaj wam pokażę, może nie. Zobaczcie, jak grzecznie się bawi. Czyż to nie jest aniołek na czterech łapach?
Dobra, ja wracam do ogarniania się. No dobrze, w miarę się tak bym powiedziała ogarnęłam włosy i się ubrałam. Nie udało mi się zrobić takiej fryzury, jaką chciałam, a jak już zrobiłam, to mi się nie podobało, jak wyszła. Mi dużo tych baby hairów starczało, wyglądała, mega się nie czesała. A teraz sobie chwilę chodzę z butelką. Tak. Która zaraz będzie do domu wracać. Podrzucę ją mamie. Już śniadanie oni w domu dadzą. Dobra, poczekajcie chwilę. A ja będę leciała do szkoły, nie? Więc się widzimy, jak już będę szła do szkoły. No dobrze, idę właśnie na tramwaj i będę jechać tramwajem do Chrzesnej, gdzie pewnie więc mogę również autobusem jechać, który mam za 2 minuty, a tramwaj jest tam parę minut później, tam chyba za 5 czy 6, więc sobie pojadę tramwajem i się widzimy, będę już wracała do domu. No dobrze, wracam od mojej chrzestnej, idę sobie na autobus. Miałam iść do kościoła, ale specjalnie poszłam. Bo mały się rozbawił i się ze mną bawił. Świetnie. No ja z nim też. Więc no, nie wiem kiedy, po prostu nie wiem kiedy ten czas minął, ogólnie nie wiem kiedy ten czas minął, że jest tak późno. Więc wrócę do domu. Się domyślam, Kwatka będzie się mną witać. Jak będzie się cieszyć. No i z nią wyjdę na spacer. Taki ostatni, chyba że już była. Z Karoliną. Nie z Karoliną, nie z moją koleżanką Karoliną. Z Kaną. <clears throat> Bo Kana nią się opiekuje. I moja mama. Więc jeżeli Kana była z nią na ostatnim, to mam z głowy, tylko ją wezmę na górę i się z nią wypieścię. Chociaż to ona będzie się mega pieścić ze mną. A przede wszystkim mega się cieszę, że w końcu jej pani wróciła do domu. Więc się widzimy, jak będę w domu. No dobrze, właśnie wróciłam do domu i ze spaceru z łatelką, z takiego ostatniego Jak widzicie, jestem u siebie w pokoju. Przez chwilę Łatelka kombinowała, aby spać u mnie na łóżku. Jej wprost powiedziałam, że nie, nie będzie spała u mnie na łóżku. Ma swoje legowisko i ma spać, bo tak ją uczę i będę uczyć. Że tak powiem, konsekwentnie będę ją uczyć, że nie ma spania z panią, w nocy zwłaszcza, tylko ma iść spać do siebie. Ma swoje piękne łóżeczko i ma iść do siebie spać. Wiem, że ma chwilowo przymałe to łóżko, bo nie może się rozłożyć tak jak lubi i w tym legowisku nie śpi, tak jak spała kiedyś. No ale z czasem dostanie zupełnie nowe, piękne legowisko. Więc tak, ja będę się z wami żegnała. Aha, sobie kot wciąga pod biurko, pewnie pod biurkiem będzie spać. A tak i tak wyjdzie i się położy koło mnie. Więc tak jak mówiłam, ja już będę kończyła ten odcinek. Będę, no. I widzicie, ja już śpię umysłowo, bym powiedziała. Tak jak mówiłam, już będę kończyła z wami ten odcinek. Będę się żegnała z wami. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć.